Witam, pozdrawiam. Dalsza część wędrówki. Chciałem podziękować za oglądanie tym, którzy w ogóle mają siłę mnie oglądać i słuchać. To też trzeba być twardym w ogóle zawodnikiem, żeby mnie słuchać. Tam gdzieś dzięcioł kuka. Ptaszki mi ładnie ćwierkają. O to chodzi. Piękno lasu. Coraz więcej zieleni widzę. Słoneczko ładnie świeci po oczach. Jak już wspominałem, polecam kanał na YouTubie Echo Lasu albo Echo Leśne. Przepięknie opowiada Krystyna Czubowna. Coś jak Bogusław Wołoszański, Sensacje XX wieku. Też pięknie opowiada. Lubię go czasami słuchać. No nic, ja udaję się w dalszą podróż. W krainie tysiąca bocianów. Bez akurat taki odcinek. Polecam obejrzeć też Leśni Mocarze. Wszędzie dobrze i najpiękniej, ale najpiękniej w lesie. I pozdrawiam serdecznie, Filip Petocki. Dziękuję.